Proszę Państwa, już za chwilę bardzo doniosła chwila, ponieważ jak jubileusz, jak 40-lecie, ja pozwolę sobie przekazać mikrofon panu burmistrzowi, ponieważ zapraszamy na scenę również zespół Apokalipsa. Nie będą jeszcze grali. Mam nadzieję, że te chwile, które za chwilę przeżyją, ale mają cały koncert kobranocki, więc otrząsną się z tych emocji. Chodźcie, chodźcie! Wielkie brawa, proszę Państwa! Apokalipsa! No i panie burmistrzu, mała niespodzianka.
Dobry wieczór, Wołów! Duże brawa do Apokalipsy! Bardzo duże! 40 lat, dajcie ogień! Słuchajcie, należy się. Powiem prywatnie, z Waldkiem Jabłonką chodziłem do jednej klasy. Oni zaczęli już w wieku 15 lat bardzo ostro grać. Pamiętam te koncerty, to wszystko. Dzisiaj przed wejściem mówię tak, ja mam 55 lat, a oni 40, jak to możliwe? Dzieje się. Także proszę Państwa, jest mi szczególnie miło i cieszę się bardzo, że 10 lat temu też robiliśmy 30-lecie, mówię robiliśmy, bo gmina Wołów była współorganizatorem. W tym roku także 40 lat, piękny kawałek czasu, ale przede wszystkim muzyka rockowa. Ale też starosta powiatu wołowskiego i burmistrz miasta Milowice z Czech też lubią muzykę rockową. Myślę, że za chwilę kilka zdań powiedzą.
Ja parę słów. Ja tutaj przed wejściem mówię, że oni to, co mają, to wyssali z piersi matki. Już w przedszkolu śpiewali i im to dobrze wychodziło. Co ja mogę powiedzieć? Życzę wam następnych 20 lat, żebyście cały czas tak byli, cały czas grali i żebyście mieli zawsze siły. Wszystkiego najlepszego i życzę wam wspaniałej zabawy.
Piękny, dobry večer wszystkim. Dále budu mluvit česky.
To było tyle na początek, co znam po czesku i po polsku, teraz będę mówił po czesku.
Děkuji moc za pozvání tady panu burmistru Darkovi Chmurovi do Volova a na tento koncert. A děkuji za vřelé přivítání od pana burmistra.
Dziękuję bardzo panu burmistrzowi Darkowi za zaproszenie do Wołowa. Dziękuję, że możemy tutaj być i jestem szczęśliwy, że będę mógł był na koncercie.
Děkuji za pozvání, já vám všem přeji krásné zážitky z koncertu a české město Milovice srdečně zdraví tady Volov a dnešní večer, dnešní koncert.
Ja mam piękne przeżycia z koncertów u nas i miasto Milowice serdecznie pozdrawia mieszkańców Wołowa i ten koncert.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, dajemy zespołowi Apokalipsa coś, co mamy najlepszego, najwspanialszego na pamiątkę dzisiejszego spotkania. Proszę bardzo, wersja limitowana naszego Wołka. Proszę bardzo. Nie spodziewali się. Gratuluję.
Dziękujemy bardzo.
Dobrej zabawy.